Nie czuję tak stresu jeszcze bardzo, ale wydaje mi się, że moja podświadomość wysłała mi takie znaki, bo zaczęłam już się uczyć codziennie na przykład matematyki, a ja jestem jedną z tych osób, które mówiły, że w październiku, o dobra, od dzisiaj się uczę, dobra, w grudniu od dzisiaj, no i dopiero jakoś tak tydzień temu już faktycznie gdzieś ta podświadomość wysłała mi takie mocne znaki, że siadam i uczę się tej <laughs> matematyki. Ja jestem humanistką, humanistką z krwi i kości i no, matematyka to moja pięta Achilles. Nie boję się na przykład tego, że nie zdam. Ja też jakby patrząc na moją przyszłość i na studia, czy szkołę w sumie bardziej muzyczną, którą sobie wybrałam, nie mam takiego ciśnienia, żeby mieć jak najwyższy procent, jak najwyższą ilość procentów, ale jestem dobrze przygotowana. Też nigdy nie miałam problemów z nauką i myślę, że będzie dobrze.
A jak ty oceniasz samą naukę zdalną i czy tak łatwo jest nagle przenieść szkołę do domu?
Było trudno. Dla mnie to z jednej strony było też ułatwienie, patrząc przez pryzmat mojej osoby, ponieważ ja dużo jeździłam i teraz mogłam faktycznie tę szkołę mieć cały czas przy sobie i nie musiałam jakby tak dużo lekcji opuszczać. Ale patrząc na moje koleżanki i kolegów z klasy, którzy mają inną sytuację, no to myślę, że to jest naprawdę dosyć duże poszkodowanie. Jeszcze te lekcje humanistyczne, bo jestem w klasie humanistycznej, historia i polski to jest dużo słuchania. I to jeszcze dało się jakoś fajnie pogodzić, zwłaszcza że mam super też nauczycielki, ale na przykład lekcje matematyki są trudne do prowadzenia w taki sposób i często było tak, że gdzieś tam tablica się zamazuje, a też ogólnie moja klasa nie jest, <laughs> pozdrawiam, nie jest dobra z matematyki, więc nasza pani musiała naprawdę się bardzo mocno wygimnastykować, żeby na tych zdalnych lekcjach coś nam w ogóle przekazać. Nie no, myślę, że to jest ogólne poszkodowanie. Nie mam końca roku, nie mieliśmy studniówki. Jedyne ułatwienie faktycznie jest to, że nie mamy ustnych i ten materiał jest skrócony, z czego osobiście się cieszę.
A jakim czasem był dla ciebie właśnie ten ostatni pandemiczny rok?
Nie był dla mnie taki straszny, ponieważ wydarzyło się też dużo fajnych rzeczy w moim życiu. No ja w zeszłym roku miałam 18, <laughs> więc miło wspominam ten okres, bo akurat trafiłam na ten czas, kiedy się poluzowało, więc mogłam sobie spokojnie zrobić imprezę, wyszaleć się. Wydałam w zeszłym roku singiel Rudy, który też odniósł duży sukces. Wystąpiłam na festiwalu w Opolu, na Stadionie Narodowym. W tym roku wydaję płytę, więc jakby fajny balans się tego znalazł, no ale oczywiście znalazło się też masa nieprzyjemnych rzeczy, tak jak mówię o szkole, czyli studniówka, koniec roku, bo jednak jestem sentymentalna i szkoda mi, że tego wszystkiego nie ma. No i też koncerty, których mi bardzo zabrakło osobiście i mojemu zespołowi, bo myślę, że to jest najlepsza praca artysty, muzyka, przynajmniej dla mnie.